Pierwsze przeglądy w lesie. Rodziny są bardzo silne. Najsilniejsze rodziny są już na pełnym korpusie. Tutaj korpus składa się akurat ten z 9 ramek, bo zrobimy większe przestrzenie między ramkami. Ale wszystkie, oprócz dwóch skrajnych, tą ramkę przełożyłem, bo ramka z węzą była na samym końcu, już ją odrabiają. Ramki wszystkie są niemalże zaczerwione, piękne, piękne całe rameczki poczerwione ze sklepu, więc czas najwyższy już zakładać nadstawki. Mają już sporo nakropu z wierzby. Myślałem, że rozwój tutaj w lesie będzie wolniejszy od rozwoju tam na tej głównej pasiece. To jest teren taki podmiejski z uprawami właśnie rzepaku. Jednak tam pszczoły chyba się wolniej rozwijają niż w tym lesie. To jest bardzo duże połacia właśnie wierzby. Wierzby i ta wierzba no, daje im niezłego kopa, bo to jest mnóstwo pyłku. No pszczół jest od groma, już cały korpusik. Nie ma miejsca. Trzeba im dawać, przywieźć już korpusy z nadstawkami. No piękny rozwój.